Młoda strzelba, która ma stanowić o sile ognia polskiej formacji eWinner Apatora Toruń. Trafił do domu, ale czy trafił do celu i co najważniejsze, czy będzie to strzał w dziesiątkę? Paweł Przedpełski jest moim i waszym gościem dzisiaj. Witaj, Pawle.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Ja się nazywam Marcin Musio, to jest program Żużlowe Rozmowy. Jak co tydzień zapraszamy znanych zawodników P G Ekstraligi, bo właśnie z P G Ekstraligą ten program współtworzymy. Współtworzycie go także wy, drodzy widzowie. Czekamy na wasze pytania na Facebooku, a także na YouTubie. Te najciekawsze oczywiście przekażę Pawłowi dzisiaj w naszej rozmowie. Paweł, zacznijmy od przygotowań do sezonu, bo widzę, że przygotowujesz się intensywnie. Powiedz mi, na jakim teraz jest etapie, bo ja wiem, że tam jest zawsze judo, akrobatyka, rower, motocross. Co, co teraz robisz, na czym się teraz skupiasz?
E, troszeczkę pokrzyżował plany właśnie ten, ten śnieg, którego się nie spodziewałem, bo e, akurat te zimy w Polsce były coraz to łagodniejsze z sezonu na sezon. E, myślałem, że pojeżdżę już teraz po nowym roku coś na krosie, ale muszę jeszcze troszeczkę zaczekać, więc e, jakiegoś, jakiejś przerwy długiej od przygotowań czy treningów jedynie od e, motocykla żużlowego, to, to tak, ale, ale od innych, e, że tak powiem, sprawności, czy jazdy na rowerze, czy biegania, czy siłowni, to, to nie mam zbyt długiej przerwy, bo trenuję nawet i w sezonie, więc ale oczywiście te trzy tygodnie, miesiąc sobie zrobiłem takiego roztrenowania, także od listopada mocno już działam.
Brakuje trochę motocykla pod, pod siodełkiem, że tak ładnie powiem?
E, oczywiście, że tak, brakuje, bo wiadomo, że ale, ale pogoda nie napawa do tego, żeby właśnie jeździć na motocyklu e, obojętnie jakim, więc e, z utęsknieniem czekam, aż ta e, pogoda będzie troszeczkę ładniejsza i będzie cieplej, wtedy już czuć właśnie ten nadchodzący sezon.
Ale słuchaj, ja widziałem, że tam trenujesz z, z trenerem Michałem Wszelakim takie olimpijskie nawet bym powiedział dyscypliny, bo jakiś podrzut, rwanie, także bardzo ogólnorozwojowy ten trening.
E, tak, e, to jest akurat fajna forma, bo kształtuje całe ciało, e, nie jest ten trening taki monotonny, więc e, dokładnie tak jak mówisz, jest rwanie, e, takie olimpijskie, że tak powiem, te e, ćwiczenia. E, Sporo zawodników to robi, żeby gdzieś tam wzmocnić się od strony siłowej, więc działam i...
Ale słuchaj, bo, bo, bo ja rozumiem, że to ma na celu poprawienie siły, ale raczej masy, że tak powiem, nie robicie klasycznej zimą.
Nie, nie, nie. Masy to akurat, tu akurat walka jest nieustanna każdego, <laughs> każdego dnia, więc masa jest nam kompletnie niepotrzebna, więc nie w tym kierunku.
Rozumiem. Słuchaj, tutaj spływają pierwsze pozdrowienia od Łukasza z Pensylwanii dla ciebie. Myślę, że zaraz kilka pytań się, się również pojawi. No a pogadamy sobie dzisiaj i o tym sezonie dwa tysiące dwudziestym i o planach na, na przyszły rok. Powiedz mi, jak ty wspominasz ten rok dwa tysiące dwudziesty sportowo?
Myślę, że nie tylko dla mnie, ale i dla każdego z nas był na pewno on mocno dziwny przez to, co się dzieje aktualnie cały czas. Powoli się do tego przyzwyczajamy, ale, ale jak najbardziej chyba największym problemem jest to, że jest brak kibiców na stadionach, bo jednak te pierwsze mecze, które, które jechaliśmy przy pustych trybunach, no to, no to pokazały, że naprawdę nam jako zawodnikom tego brakuje i, i wtedy to było czuć dosyć mocno, więc całe szczęście tylko chyba dwa czy trzy mecze, z tego co dobrze pamiętam, później już mogło być prawie i później już była pięćdziesiąt procent publiczności. A sezon jako sezon myślę, że, że był ok w moim wykonaniu, na pewno wiadomo, może być zawsze lepiej. Mniej więcej też jestem mądrzejszy o jakieś rzeczy i, i, i sprzętowo na pewno też już idziemy w dobrym kierunku, więc mocno patrzę z optymizmem na ten nadchodzący sezon.
Ale wiesz co, to mówisz o tym trudnym początku bez kibiców, ale ty miałeś raczej taki no, piorunujący start w sezonie dwa tysiące dwudziestym, bo takie spore zaskoczenie in plus w barwach Włókniarza pokazało się z mocnej strony w wielu spotkaniach. Powiedz mi, po pierwsze, jak to powtórzyć w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym? Po drugie, skąd się wzięła taka obniżka formy gdzieś tam w drugiej części sezonu?
Eee, w drugim, nie, tam jakoś nie było. No były chyba w drugiej części sezonu na pewno były dwa mecze takie słabe w Lesznie i we Wrocławiu, a reszta, reszta raczej była w miarę udana. Eee, na pewno gdzieś był problem tego, że mieliśmy dosyć mocny problem z naszym torem, więc nawet był moment, gdzie trzy tygodnie nie, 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 nie było możliwości treningu i no trzeba było jeździć z marszu z, za, z zawodów na zawody. Przez pandemię były mocne ograniczenia, więc nie mogliśmy trenować na żadnym innym torze prócz swojego domowego, więc to na pewno mocno utrudniało.
A z tym, a z tym też były problemy momentami.
Dokładnie. Ja też, ja też jeden problem gdzieś tam miałem, że tak powiem, z motocyklem, o którym nie wiedziałem. Jeden mecz poszedł po prostu, że tak powiem, Najłatwiej mówiąc do śmieci, bo nie można było tego sprawdzić na treningu, a w ciemno po, zdecydowałem się pojechać na tym w zawodach, więc no tak jak mówię, ciężki na pewno, dziwny sezon. Mam nadzieję, że ten przyszły już będzie zmierzał ku temu, że do normalności.
Czy, czy, który to był mecz, z którym mówisz, że miałeś problem z, z motocyklem, o którym nie wiedziałeś? To jakiś wyjazd, podejrzewam, Rybnik?
Nie, nie, w Rybniku akurat miałem chyba czternaście punktów, więc jakby taki był każdy mecz, to było super.
Mhm. A, no tak, tak, tak. Mhm.
<laughs> Tak nieudany jak w Rybniku, ale na pewno, na pewno mimo tego, że miałem pięć punktów chyba, z tego co dobrze pamiętam, z, z Lesznem w Częstochowie, to i tak te pięć punktów było strasznie wymęczone, więc, ale, ale to był gdzieś tam błąd. Już wiemy gdzie, więc później go wyeliminowaliśmy i, i było ok.
A słuchaj, powiedz mi, bo przechodziłeś do Częstochowy w takiej trochę atmosferze, próbie odbudowania się, bo fenomenalny sezon dwa tysiące piętnasty, najlepszy w twoim wykonaniu w P G Ekstralidze, w barwach Unibaxu jeszcze wtedy Toruń, średnia powyżej dwóch punktów. Potem trochę taki spadek, no i do Częstochowy przejście po to, żeby się odbudować. Czy to się udało, czy to był trafiony ruch?
Jak najbardziej tak. Jazdę w Częstochowie i, i, i klub, i włodarzy, tu akurat nie powiem nigdy złego słowa, bo również wiele im zawdzięczam. To były osoby, które gdzieś tam wyciągnęły rękę na, w przypadku w, wtedy, kiedy ja miałem gdzieś tam dołek. No i, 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 i tak jak mówię, tu złego słowa nie powiem, więc nic lepszego jak przejście do Częstochowy w tamtym czasie nie mogło mi się zdarzyć.
No ale właśnie słuchaj, to jest fenomenalne, bo ym, mówi się, że prezes Świącik to jest taki ym, król polowania, jeżeli chodzi o transfery, dlatego że zawsze sprowadza dobrych zawodników w ostatnich latach, a mało kto jest niezadowolony. W zasadzie nie przypominam sobie żadnego zawodnika, który by źle mówił o tym klubie odchodząc. To też jest swego rodzaju ewenementem. To powiedz mi, co, co ma w sobie prezes Świącik, że, że takie rozstanie, takie nawet jak wasze, bo przecież przyjechałeś do Częstochowy, pożegnaliście się, pamiątkowa fotka. Co jest takiego w tej osobie prezesa Świącika, że tak dobrze się dogaduje nawet z zawodnikami, którzy się z nim rozstają?
Ja w dalszym ciągu mam kontakt z prezesem Świącikiem, więc na pewno, na pewno jest normalnym człowiekiem i, i to jest duży, duży plus też, więc można normalnie czy pojechać na kawę, czy się spotkać, porozmawiać, więc to się ceni, to jest, uważam, że ten kontakt jest bardzo, bardzo fajny tam właśnie w Częstochowie.
A sportowo udało ci się odbudować tam? Nabrać trochę pewności siebie?
Na pewno tak. Przez to, że, że Częstochowa w zeszłym roku miała naprawdę mocny skład, to, to, to nie jest łatwo jeździć w, w takiej drużynie, gdzie w parze się jeździ zawsze praktycznie z topowym zawodnikiem na świecie, więc To nie jest na pewno ułatwienie, ale, ale to mocno hartuje, więc ja byłem tego świadom, że to na pewno mi pomoże i o jakieś właśnie takie biegi z bardzo dobrymi zawodnikami mogę zdobyć to doświadczenie, więc tak jak mówię, no to, że, to, że zdecydowałem się na przejście do Częstochowy, na pewno wiele mnie nauczyło.
Rozumiem, że trener Cieślak też pomógł, bo z tego co pamiętam, to na rowery nawet razem jeździliście na takie dłuższe wyprawy.
Tak, tak, tak. Z trenerem Markiem jeździliśmy na rowery, z Fredką też, także atmosfera jak najbardziej fajna. I taki trening właśnie poza żużlem też, też fajnie odreagować, a, a można nadal z drużyną gdzieś tam trenować, więc, więc fajnie.
Ale to słuchaj, to mówisz o fajnej atmosferze, to ja się zapytam, co w takim razie się zepsuło? Skąd ten konflikt, jak to wyglądało z twojej strony między trenerem Cieślakiem a prezesem Świącikiem o tor? Czy ten tor faktycznie był taki zły, czy faktycznie się nie dogadywali?
No tor był taki, że no nie dało rady jechać, więc e, chociażby ze względu, no teraz już widać to, że trzy tygodnie nie, nie, nie mogliśmy kompletnie, nawet chyba dłużej trenować, więc e, coś wymknęło się spod kontroli. W ten, ten tor. Oczywiście nikt nie miał złego założenia i, i, i tu był plan, żeby ten tor przygotować pod nas, ale gdzieś tam konkretna ulewa jednego dnia wystarczyła, żeby zrujnować nam plany, no i zabrać nam play-offy, które praktycznie
Nie no, poczekaj Paweł, bo konkretna ulewa to przyszła po dosypaniu dwudziestu pięciu ton glinki. To, to jedno było, wynikało z drugiego, że ten tor potem się nie nadawał. Pytanie, czy, czy przed tą ulewą, przed tym dosypaniem tej glinki faktycznie ten tor potrzebował zmian? I rozumiem, że trener Cieślak nie reagował na to.
Szczerze mówiąc, jakieś już relacje pomiędzy trenerem a prezesem to już nie mi to oceniać i, i tu akurat się nie będę na ten temat wypowiadał, ja jedynie mogę powiedzieć to, co mi się wydaje, więc tak jak mówię, no, było założenie, żeby zrobić tor, który będzie naszym atutem na, w nadchodzącym meczu, a wyszło, wyszło odwrotnie, więc tak jak mówię, na pewno nikt nie miał założenia takiego, żeby, żeby ten tor zepsuć.
No to w takim razie przejdźmy teraz do Torunia. Mniej lub bardziej dosłownie Jarosław pyta o to, co myślisz o osobie trenera Aniołów. Chyba dobrze, że jest nim Tomek Bajerski, czyli Toruniak. O co będziemy walczyć twoim zdaniem, pyta Jarosław.
Eee, Z trenerem właśnie Tomaszem Bajerskim znamy się od lat i, i, i bardzo dobrze, więc mieli, mamy ze sobą kontakt dobry.
Na pewno, na pewno fajnie, że jest to, że jest to osoba, która wcześniej jeździła też na żużlu, więc rozumie potrzeby zawodników, wie, co my pod kaskiem gdzieś tam czujemy, więc to jest niezmiernie ważne, uważam. O co będziemy walczyć? Na pewno będziemy walczyć w każdym meczu o zwycięstwo, a jak finalnie wyjdzie, no to zobaczymy. Na pewno ani nikt na nas w klubie, ani my sami na sobie nie wywieramy jakiejś presji, że za wszelką cenę gdzieś tam trzeba wygrać wszystkie mecze. Oczywiście Ekstraliga jest bardzo wyrównana i co roku, co roku się zdarzają, że tak powiem, niespodzianki i ciężko, ciężko te rozgrywki nasze przewidzieć, więc e, drużynowo przygotowujemy się jak najlepiej się da i, i wygrywać mecze.
A powiedz mi, bo tak mówiliśmy o tej odbudowie w Częstochowie, że to jest, to było najlepsze, co mogło ci się przytrafić. Czy ty szedłeś do Częstochowy z myślą, żeby jak najszybciej wrócić do, do Torunia, czy to raczej się pomysł zrodził właśnie w dwa tysiące dwudziestym roku, jak już wiedziałeś, że Apator awansuje do Ekstraligi ponownie?
E, odchodząc, odchodząc z Torunia, myślałem tylko i wyłącznie o nadchodzącym sezonie, w którym wtedy będę jeździł, więc w Częstochowie. Także skupiałem się głównie na tym.
Ale rozumiem, że plan powrotu był.
Jestem z Torunia i nadal, nadal mieszkam w Toruniu, więc można powiedzieć, że wracałem co weekend do Torunia, więc nie wiem, co, co pytasz, czy o klub, czy o dom. Więc
O, wiadomo, że o klub, Paweł, Paweł. <laughs>
e, tak.
Wiesz co, chciałem ci zadać następne pytanie, ale jeżeli chcesz skończyć, skończyć wątek, to proszę. O, bo...
Nie, to możesz już zadawać następne.
Wiem, bo nie, nie, chcesz, nie chcesz mówić o tym, że planowałeś powrót do Torunia, ale przejdę do następnego pytania również związanego z Apatorem. Paksu pyta, że jako junior potrafiłeś wykręcać po piętnaście szesnaście punktów w meczu i ratować wyniki Apatora. Czy nie należało wtedy dokonać większych inwestycji w sprzęt, by, by nawiązać do lepszych czasów?
Generalnie inwestycje w sprzęt to, to, to akurat ja wiem, ile inwestuję i na pewno nie oszczędzam pod tym kątem. Wiele razy chociażby nawet było tak, że się kupuje silnik, przejedzie się na nim trening i on po prostu nie pasuje, więc sporo pieniędzy tracimy też tym. Ja akurat w pewnym sezonie miałem dosyć mocny problem sprzętowy w Toruniu, który, że tak powiem, to nie, to nie wygląda tak, że się idzie tak jak mam ochotę na burgera, idę do restauracji, biorę konkretnego i na pewno będzie pyszny. Tu akurat ciężko jest, jeżeli się ma problem, dostać z najwyższej półki silnik, czy, czy być pewnym tego silnika, więc Tak jak, tak jak niektórzy zawodnicy mówią, nawet jeżeli jest dobrze, to i tak e, trzeba mocno pracować i skupiać się e, na doskonaleniu właśnie, czy szukaniu jeszcze lepszych ustawień, czy to jest silnik, czy to są przełożenia, więc e, nie ma zawodnika, który chyba robi komplet całą karierę.
Wiesz co, ja myślę, że to, to, jest, to jest też takie trochę pytanie, no nie chcę się wypowiadać tutaj za internautę, ale pytanie o, o to, co, co mogło być lepsze w tamtych poprzednich latach. Czy to był problem ze sprzętem, czy, czy tam zawiodło coś innego? No bo to było pytanie o spadek raczej wyników i jakiegoś poziomu sportowego.
E, To akurat był zdecydowanie problem tylko i wyłącznie sprzętowy, więc y, oczywiście, że w przypadku, jeżeli biegów nie wygrywasz, no to nie jesteś tak pewny siebie wtedy, kiedy robisz komplety, więc e, wiadomo, że problemy sprzętowe przekładają się później na wszystko, czy na pewność siebie, czy na e, wiadomo, twoje wyniki. E, później nie zadowalasz za kibiców, więc im to też nie wystarcza, więc e, tego jest, że tak powiem, długi łańcuszek.
Mhm. Łańcuszek, łańcuszek sprzęgłowy. Leszek Sławoj Głódź, to chyba jak kardynał do nas osobiście napisał. Dlaczego wróciłeś do Torunia, skoro wiesz, że ten tor ci nie leży? I pozdrowienia od Leszka. Czy faktycznie jest tak, że ten tor ci nie leży?
O, to się dowiedziałem dziwnych rzeczy, bo akurat Motorana jak najbardziej mi leży, więc nie wiem, co tu jeszcze mogę powiedzieć.
Czy, czyli odpowiadając, odpowiadając Leszkowi, wróciłeś do Torunia, bo tor ci leży, wbrew temu, co napisał.
E, tak, jak najbardziej, jak najbardziej tor mi leży. Gdzieś tam myślę, że jeżdżąc w klubie podstawą jest to, żeby wziąć pod uwagę, żeby dom, żeby ten tor domowy temu zawodnikowi leżał, więc jak najbardziej lubię tutaj jeździć w Toruniu.
To rozumiem, że trener Bajerski o to zadba. Kolejne pytanie jest od Karola. Jak się zapatrujesz na sytuację, w której trzech krajowych seniorów kandyduje o miejsce w wyjściowym składzie? Czy jesteś pewien swojego miejsca, albo czy masz jakieś obawy względem tego?
Tak jak właśnie mówię, przygotowuję się i, i, i bardzo mocno trenuję pod, pod kątem przyszłego sezonu. Sprzętowo uważam też będę bardzo dobrze przygotowany, więc jestem spokojny o to, że będę mógł spokojnie sobie walczyć o, o, o wygrane biegi. Wiadomo, że to już jest decyzja trenera, jaki skład on ustali, ale myślę, że jak się popatrzy na drużyny, w których właśnie gdzieś tam format był taki, że tych zawodników było za dużo, raczej się to w żadnym teamie nie sprawdziło, więc Pomysł, myślę, jest taki, że, że, że będzie na początku sezonu ustalone to i będziemy jeździć z chłodną głową.
I rozumiem, że ty czujesz się jako pewny kandydat do tej pierwszej piątki seniorów.
A dlaczego miałbym się nie czuć, więc ja się czuję pewny, oczywiście gotowy do, do jazdy.
A słuchaj, Jacek Gajewski, tutaj ekspert telewizyjny, mówił u nas w programie, że spodziewa się, że raczej ty poszedłeś tam z myślą, że masz gwarancję startów. Pytanie, czy masz coś takiego w, w kontrakcie, jak gwarancja konkretnej liczby meczów, w których pojedziesz w, w Toruniu w tym sezonie.
Gwarancji startów to, to nie ma, to nie ma nikt, więc myślę, że żaden klub nie podpisałby z zawodnikiem takiej, takiej umowy, więc nie, nie mam czegoś takiego.
A spodziewasz się, że ktoś z waszej trójki odejdzie do innego klubu na zasadzie wypożyczenia na przykład? Skoro mówisz, że ta sytuacja przy trzech zawodnikach na dwa miejsca nie jest zawsze dobra w, w klubach.
Jeśli mam być szczery, to kompletnie się na tym nie skupiam, więc nie wiem, nie wiem, jaka będzie podjęta decyzja w klubie. Nie wiem.
Czyli nie zastanawiałeś się nad nimi, skupiasz się na, na swoim treningu. To chyba w sumie jest całkiem, całkiem dobre podejście. Szukam kolejnego pytania. Jarosław ponownie pyta o porównanie Chrisa i Jasona Doyle'a, bo jeździłeś z tymi dwoma Australijczykami. Jak możesz ich porównać, plusy i minusy?
Eee, oczywiście z, z jednym i z drugim mam bardzo dobry kontakt nadal, mimo tego, że jeździliśmy w oddzielnych drużynach, to, to ze sobą dalej, że tak powiem, rozmawiamy. Jason jest oczywiście, myślę, że można otwarcie to powiedzieć, bardziej indywidualistą niż Chris. W biegach, z którym jeździłem właśnie z Chrisem w Toruniu, to nie kojarzę, nie kojarzę biegu, żebyśmy sobie gdzieś tam przeszkodzili, więc
A z Jasonem tak?
tu akurat trzeba mieć już z tyłu głowy na to, że, że raczej Jason jak będzie mógł, to oczywiście pomoże, ale, ale też w przypadku, jeżeli będzie taka możliwość. Więc na pewno, na pewno do jazdy parowej oczywiście Chris jest, Chris jest chyba lepszym zawodnikiem, jeśli chodzi o jazdę parową.
Myślisz, że to mogło być, mieć jakieś znaczenie przy podejmowaniu decyzji o tym, że Jason Doyle nie wraca z wypożyczenia do Torunia i musi sobie szukać klubu i zostawiamy Chrisa Holdera?
Eee... Ciężko, ciężko mi powiedzieć. Na pewno, na pewno takie wypowiedzi były gdzieś tam ze strony trenera Tomka właśnie, że, że raczej wo-, woli, żeby był to Chris, który, który potrafi jeździć parowo, bo, bo taka jest, taka jest prawda, więc Na pewno ważniejsze jest wygranie pięć jeden niż cztery dwa w plecy czy trzy trzy, więc
Ale poczekaj, bo to jest bardzo ciekawe, co powiedziałeś. Czy, czy chcesz przez to powiedzieć, czy mam przez to rozumieć, że trener Bajerski odmówił Jasonowi Doyle'owi i powiedział mu: sorry Jason, nie łapiesz się, jesteś, jesteś za słaby na, na Toruń.
a to nie, ja tylko skomentowałem to, co ty gdzieś tam zasugerowałeś, więc nie wiem, to już trzeba do, do Tomka zadzwonić. Możemy zadzwonić, możemy to skonfrontować.
Myślę, że, myślę, że będzie jeszcze okazja przed sezonem z trenerem Bajerskim o tym porozmawiać. To ja zapytam też tak trochę pod wpływem tego pytania od Waldemara o inną parę, którą chciałbym, żebyś porównał. Greg Hancock i Tomek Gollob, bo również jeździłeś z nimi w barwach Aniołów. Jak wspominasz jazdy z nimi?
Ostatnio właśnie nawet sobie oglądałem, bo często jak jeżdżę na trenażerze, na rowerze w domu, no to włączam sobie mecze z poprzednich gdzieś tam lat. I właśnie widziałem fajny bieg z Tomkiem Gollobem z przeciwko Bydgoszczy, więc fajnie się takie biegi ogląda. Jeden i drugi zawodnik jest chyba stworzony do jazdy parą. Fajnie, akurat więcej miałem możliwości jeździć w parze z Gregiem, bo później też podpisaliśmy w tym samym klubie w Molili, więc po niektórych biegach naprawdę się śmialiśmy pod kaskiem i żartowaliśmy, bo te biegi wygrywane na pięć jeden, no to, to była czysta przyjemność i naprawdę serce się raduje i chce się jeździć, więc jak najbardziej z jednym i z drugim to, to są gdzieś tam te uczucia takie niezapomniane, bo oczywiście ja wtedy zaczynałem jazdę na żużlu, a, a dla mnie to były, że tak powiem, ikony, którymi wcześniej grałem tylko i wyłącznie na komputerze w F I M Speedway Grand Prix, więc wtedy jeżeli ich widzę pod taśmą i jestem w tym samym klubie, oni mi pomagają zdobywać punkty, to jest to coś, no, coś nie do opisania.
Paweł, ale ty nie oszukuj, że ty grałeś w F I M Speedway Grand Prix, jak ty podobno zacząłeś przygodę z żużlem bardzo późno, bo w wieku siedemnastu lat. To, to, to musiałeś grać jednocześnie w grę i, i zaczynać treningi pierwsze.
Nie, nie, no F I M Speedway Grand Prix było dużo wcześniej, więc z bratem i z kuzynem na jednej klawiaturze jechaliśmy we trzech, ręce się gdzieś tam plątały, ale, ale rozgrywki były naprawdę ciekawe.
Ale słuchaj, to jest faktycznie trochę późno, bo to ciebie brat Łukasz namówił, prawda, do startów na żużlu i to tak już w wieku no, siedemnastolatka. Zresztą ty zdałeś od razu chyba licencję po dwóch czy trzech miesiącach, z tego co pamiętam.
E, tak, tak, w, w maju, w maju siadłem pierwszy raz na motor żużlowy, a w lipcu udało mi się zdać licencję, więc dosyć szybko to wszystko się potoczyło. E, no i późno, dokładnie. Trochę, trochę żałuję, że nie dałem się właśnie, że, że, że nie pękłem wcześniej, szybciej gdzieś tam, chociaż o te dwa lata, bo moi rówieśnicy jeździli od trzeciego, czwartego czy piątego roku życia, więc W wieku siedemnastu lat no to jest naprawdę późno, ale, ale gonię.
No ale wiesz co, ty tam chyba na, na motocrossie szalałeś mocno w Lubiczu bodajże, prawda? Tam macie taki swój tor.
Tak, w dalszym ciągu tor jest, także wcześniej właśnie przed, przed, przed żużlem jeździłem na, na motocrossie, ale to też nie zawodowo, tylko tak czysto rekreacyjnie, więc na pewno, na pewno gdzieś to pomogło to bycie z motocyklem, ze sprzęgłem i tak dalej. Myślę, że gdzieś tam przełożenie miało.
Mateusz pyta o skład Włókniarza Częstochowa na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jak oceniasz skład i na którym miejscu widzisz tę drużynę?
E, Fajnie, fajnie, finalnie bardzo fajnie wyszedł ten skład. E, I Smyk i Kacper są...
Lepiej niż przed rokiem?
Nie wiem, to już wam oceniać. Smyk i Kacper na pewno, na pewno fajna gdzieś tam para polskich seniorów, no bo obydwaj młodzi, obydwaj z wielkim, że tak powiem, potencjałem, także myślę, że myślę, ja na pewno za, za, za nich tam, za drużynę będę trzymał częstochowską kciuki. Może nie w tych meczach, jak będą jechać i my będziemy jechać u nich, więc wtedy, wtedy najlepiej, żeby wynik był korzystny dla Torunia.
Słuchaj, to już ostatnie pytanie w takim razie, zaraz zakończymy, ale zapytam Cię o te głosy ekspertów, które się pojawiają, że będą, będzie liga dwóch prędkości, że będzie Toruń raczej bił się o utrzymanie niż o jakieś większe cele. Powiedz mi, czy Was takie głosy dobiegają, a jeżeli tak, to czy ignorujecie je, czy one działają mobilizująco, czy raczej jest troszkę presji z tym związanego, związanej?
Jeździmy dla kibiców i głównie ta, ta cała otoczka i to wszystko jest dla nich, więc mają stuprocentową, że tak powiem, pozwolenie czy, czy prawo, o, prawo do tego, żeby wypowiadać i gdzieś tam spekulować te wszystkie tematy. Oczywiście jest to troszeczkę frustrujące, jeżeli ktoś cię spisuje przed wszystkim na, na stratę, ale myślę, że myślę, że nie będzie tak, tak źle. Na pewno fajny skład jest w Toruniu, bo jest młody. Wszyscy się znamy i mamy ze sobą dobry kontakt, więc tym, że tak powiem, tą młodą krwią, walecznością możemy na pewno co niektórym pokazać, że sta- stać nas na fajny wynik. Także myślę, że w zeszłym roku nikt by nie postawił w połowie sezonu albo po paru meczach początkowych. Zawsze właśnie tak jak ktoś się mnie pyta, Gorzów na podium, bo sam bym tego nie zrobił, a, a tu nagle wyskakuje i jedzie Gorzów, Stal Gorzów w finale i to naprawdę z dobrymi wynikami, czy w playoffach, czy, czy na końcówce sezonu, więc tak jak mówię, ten sport jest naprawdę nieprzewidywalny i zaczekajmy do, do rozgrywek, zobaczymy.
Ale to wiesz co, bo wspomniałeś o, o atmosferze i o tym, że się dobrze znacie. Z Robertem Lambertem i z Jackiem Holderem też miałeś okazję się poznać? W ogóle wy trenujecie teraz jakoś razem, czy czekacie na, na, na pierwsze treningi wspólne?
No z tego co wiem, to Jack jest w Australii, Chris jest w Anglii. Parę, parę treningów oczywiście wspólnych mieliśmy. Ja też zawsze się przygotowywałem ze swoim trenerem, więc w dalszym ciągu oczywiście to kontynuuję. No i, i tyle. No, czekamy na te, na te, na te pierwsze treningi. Jeszcze troszeczkę czasu, co prawda, ale, ale mamy ze sobą kontakt telefoniczny, więc jest okej.
Słuchaj, to jeszcze mówiłem ostatnie pytanie, ale tutaj pojawiło się ciekawe pytanie od Pawła, twojego imiennika. Ile i od kogo silników masz na kolejny sezon albo jakie masz plany sprzętowe na, na najbliższy, najbliższe miesiące?
Silników mam na przyszły sezon około jedenastu, jedenastu, dziesięciu, dziesięciu, jedenastu.
Mhm.
Także będzie, będzie ok. Oczywiście wiadomo, że, że co roku musimy kupować coś nowego do, do sezonu, no bo bez, bez tego, bez nowych silników na nadchodzący sezon no nie da rady. Ja też liczę mocno na to, że, że będę w końcu mógł jeździć sobie również do Szwecji, tak jak to w ubiegłych sezonach, że pandemia w końcu pozwoli na to, żeby się ścigać też w Szwecji, bo, bo akurat to mi jest po sobie widzę bardzo potrzebne.
No i super. Dzięki bardzo, Paweł, za udział w dzisiejszym odcinku. Drodzy widzowie, podziękowanie również dla Was za obecność i za pytania. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie, żeby zostawić po sobie ten wirtualny ślad, jakąś łapkę w górę albo serduszko. Zachęcam Was także do zostawiania komentarzy, kogo chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach żużlowych rozmów na W P SportoweFakty. To wszystko na dzisiaj. Ja się kłaniam. Dzięki Ci, Paweł. Powodzenia w, w tym nadchodzącym sezonie.
Dziękuję bardzo.